Ok. Gramy. <laughs> O, chodź tu. Lamusie. Dobra, lecimy sobie na niego. No ziomuś. Daj się zjeść, a to ty się dasz. Pięknie. Pięknie. No nie! Co ja zrobiłem? Mama, mama! Dźg, dźg. Co się odwala? Jesteśmy, już wyświetliła nam się jakaś powalona gra. Więc musiałem zrobić cięcie i jak ją będzie widać, to dlatego, że ostatnio po tej przerwie, to teraz nie wiem za bardzo, jak cięciować, bo coś tam pomieszali w tej aplikacji, w której nagrywam, więc no może być niestety troszkę ją widać, ale jeśli... Co ja zrobiłem? Nie, nie, nie! Uff, na szczęście nie taka głosowa. Ale jak nie lubicie tej gry, to ja też jej nie lubię. Ja ogólnie nienawidzę tej gry. Po prostu nie zwracajcie uwagi na tą reklamę. Jeśli będzie ją widać. Aha. Okej. Lecimy już sobie tutaj. Była kolejna reklama. Okej, była kolejna reklama, ale jakoś sobie teraz chyba dałem radę. W odpowiednim czasie. Dobra, ja już bym kończył ten filmik. No i...